Dzień dobry. Co mamy dzisiaj? Już jest środa. Środa już jest. Kawka. Kardamon. Cynamon. Kozina, idziemy bo dzisiaj patrzę z okna, a ja mam już czarny bez mi już zakwitł, to idziemy, zbieramy i będziemy robić placki na słodko. O, takie nieduże, ale no z tym to jeszcze musimy poczekać. Będę robiła musujący napój lekko alkoholowy, ale nie wiem, czy mi wyjdzie, bo jak nie chciałam, to mi wyszedł. Miałam robić syrop, a wyszedł mi taki, wiecie. No. Dobra, robię. Zrywam, znaczy. Staramy się delikatnie. Powinnam nożyczki wziąć, ale już ręki nie miałam. Delikatnie, żeby ten pyłek nie spadał, bo on jest taki aromatyczny, więc lepiej, żeby nie spadał. Delikatnie kładziemy. Tutaj robali za bardzo nie ma.
Ten przymały. O, ten może być dobry. No. No, no, no. I tu. Kto tam szaleje? Kto tam szaleje? No dopiero u mnie rozkwita, późno jakoś, nie? Ja już jak wcześniej... O, ale tutaj to... Co my tu mamy? Jakiś ptak musiał siedzieć, to może nie będziemy zrywać. Bo ja ich nie myję. Nie będę ich myła. No bo to wszystko się potraci. Idzie ryjek, słyseryjka. Dzień dobry. Jedzonko już dostał z rana. Dobra, zrywam. Robimy te racuszki, placuszki takie, o. Co ja dodaję? Dzisiaj dodaję 2 kacze jaja, bo mi znosi ta wariatka. Tak, kotek znowu głodny, jadłaś przed chwilą. Co do tego, ja dodaję trochę mleka, zaraz dodam trochę jeszcze wody. Trochę wody. No i mąkę orkiszową daję. Innej po prostu nie używam. Ta mi służy. Chwalę sobie tą mąkę. No i robimy co? Robimy ciasto naleśnikowe. Takie gęste. Gęste ciasto naleśnikowe. Możemy dodać trochę cukru. Możemy dodać jakiś aromat, jak lubicie. Cukier waniliowy. I tyle. No troszkę soli. Troszkę soli. I słuchajcie, robimy. Konsystencja jest taka. Jeżeli dodajemy cukru, to nie za dużo, bo żeby, wiecie, nie popaliły się. O, taka, taka. Gęsta, gęsta śmietana. Tutaj już mam ze smalcem patelaszkę moją. I słuchajcie, bierzemy baldacha. Jezu, czekam, aż się dobrze rozgrzeje. Teraz może ja podniosę troszkę. O, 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 może tak będzie lepiej. Czekamy, aż się patelnia dobrze rozgrzeje. Ta moja się dobrze rozgrzewa bardzo szybko. I co? Maczamy baldacha.
I kładziemy do patelni. Bardzo często robię te placki już od wielu lat. Kiedyś prowadziłam bloga i już tam były właśnie te baldachy robiłam. Co tu jeszcze? Jak chcemy większe placki, to po prostu łączymy te baldachy, albo mamy po prostu takie większe, nie? Większe zrywamy. Ja tu może połączę takie dwa. Szybko, szybko. O, złączę te dwa, żeby było większe. Większy plak. Połączone. I co teraz robimy? Obcinamy te końcóweczki. Widać? Widać. Końcóweczki zielone obcinamy. Oj. Może trochę za duży ogień. O! O, przykręcę ogień. O. To jest najlepszy sposób, bo tak to można się ubrudzić. Odcina, bez, jak się odetnie wcześniej. No i przekręcamy widelec. Przekręcimy. O, cyk. Cyk. Myślę, że tutaj też już można zacząć obcinać. Ja smażę na smalcu wszystko. Staram się nie używać oleju rzepakowego. I olejów do smażenia też staram się nie używać. No i jedziemy dalej z tymi baldachami.
Placuszki są gotowe. Możemy posypać cynamonem, cukrem, no tam czym chcecie. Polecam. Są bardzo aromatyczne. Bardzo jeszcze będę robiła z tego. No nie wiem, może ocet zrobię. Na pewno syrop i na pewno ten, może ten napój mi się uda zrobić. Nie wiem, zobaczymy. Smacznego. Ja już się z Wami dzisiaj żegnam. Do następnego.